Temat dzisiejszej lekcji to świat roślin i zwierząt. Oczywiście cały czas jesteśmy w Polsce i skończyliśmy już omawiać wody i ich turystyczne wykorzystanie, w związku z czym dzisiejszym tematem przejdziemy do kolejnego elementu środowiska, jakim jest szata roślinna i oczywiście świat zwierzęcy. No i zaczniemy sobie od zbiorowisk roślinnych w Polsce. Oczywiście to najważniejsze, to najbardziej charakterystyczne, to najbardziej typowe i najbardziej pożądane niejako z punktu widzenia rozwoju turystyki to oczywiście zbiorowiska leśne. I tutaj na początek macie taki wykresik, taki diagram, który ilustruje, jak wyglądałaby albo jak wyglądała, czy jak wyglądał skład gatunkowy lasów w Polsce, zanim jeszcze rozpoczęła się w naszym kraju, czy generalnie na terenach naszego kraju taka masowa działalność gospodarcza. Mianowicie biorąc pod uwagę to, że Polska położona jest w strefie klimatów umiarkowanych, a konkretnie w klimacie umiarkowanym, ciepłym, przejściowym, no to oczywiście typową formacją roślinną, typową formacją leśną, jeżeli chodzi o naszą strefę klimatyczną, są oczywiście lasy liściaste, tak zwane lasy liściaste strefy umiarkowanej i generalnie pierwotnie faktycznie to lasy liściaste zdecydowanie dominowały na obszarze dzisiejszej Polski. Zwróćcie uwagę, gdyby nie działalność człowieka, to ten skład, powiedzmy, gatunkowy lasów w Polsce powinien wyglądać mniej więcej w ten sposób, że około 60% lasów powinny stanowić lasy liściaste, co macie tutaj zaznaczone. Natomiast no oczywiście jeżeli do lasów liściastych doliczymy jeszcze olsy i łęgi, no to wychodzi na to, że około 70% składu gatunkowego lasów w Polsce powinny stanowić drzewa liściaste, natomiast pozostałe 30, powiedzmy, procent powinny stanowić oczywiście drzewa iglaste albo ewentualnie tak zwane, powiedzmy, lasy mieszane. Około 2% przypada na inne zbiorowiska roślinne, czyli na przykład murawy kserotermiczne, czyli roślinność bagien, torfowisk i tym podobne, o których sobie jeszcze za moment powiemy. W każdym bądź razie, biorąc pod uwagę nasz klimat, naszą strefę klimatyczną, jeżeli chodzi o skład gatunkowy lasów, to powinny zdecydowanie dominować lasy liściaste. Jak jest? Jest dokładnie na odwrót, czyli jest dokładnie tak, a mianowicie biorąc pod uwagę skład gatunkowy lasów w Polsce, wychodzi na to, że około 80% lasów w Polsce stanowią lasy iglaste. Z tego zwróćcie uwagę, prawie 70% składu gatunkowego lasów w Polsce stanowią głównie bory sosnowe, czyli tym dominującym drzewem w Polsce jest oczywiście sosna i nie dlatego, że ona sobie tutaj akurat powiedzmy rosła, tylko dlatego, że jest to drzewo niejako sztucznie u nas wprowadzone. Sosna jest drzewem, które ma niewielkie wymagania glebowe, klimatyczne, w związku z czym jest to drzewo, które bardzo fajnie i szybko do warunków, jakie występują w Polsce, się zaadoptowało. Natomiast no, pozostałe powiedzmy 10% przypadające na te tak zwane lasy iglaste przypada oczywiście na świerk i jodłę, czyli główne gatunki drzew iglastych w Polsce to oczywiście wszechobecna sosna. Natomiast oprócz tego świerk, który stanowi najczęściej piętro regla górnego, czyli jedno z pięter roślinnych w górach, odpowiednio w Sudetach i w Karpatach. No i oczywiście jodła, której z kolei największe powierzchnie mamy na terenie Gór Świętokrzyskich, gdzie tam w odróżnieniu od Sudetów czy od Karpat to właśnie jodła stanowi piętro regla górnego. Natomiast 80% składu gatunkowego lasów w Polsce stanowią drzewa iglaste, natomiast tylko 20% przypada na lasy liściaste. No oczywiście wśród nich dominują takie gatunki jak buk, jak grab, jak oczywiście dąb, ale o tym też sobie jeszcze za momencik powiemy. No i oczywiście tutaj jeszcze bardzo ważna rzecz, a mianowicie pamiętajcie o tym, że przez obszar Polski przebiegają granice zasięgu niektórych drzew występujących w Europie i tak jest między innymi z bukiem, którego wschodnia granica zasięgu przebiega właśnie przez obszar Polski, w związku z czym buk jest to drzewo, które występuje w zachodniej, północno-zachodniej i w południowej części Polski, gdzie w górach stanowi piętro regla dolnego. Dalej przebiega przez Polskę północna, północno-wschodnia właściwie granica zasięgu dębu, w związku z czym jest to drzewo, które spotkacie na całym obszarze Polski, za wyjątkiem Polski północno-wschodniej, czyli tak na dobrą sprawę fragmentu Warmii, Mazur, no i oczywiście Podlasia. Lipa szerokolistna, której północna granica przebiega w Polsce, a więc drzewo dość charakterystyczne dla południowej części naszego kraju. Podobnie jest zresztą z jodłą, której północny zasięg występowania przebiega właśnie przez obszar Polski i stąd też jodłę spotykamy głównie w Polsce południowej. Sosna, która jest drzewem powszechnie występującym w Polsce, za wyjątkiem właściwie Polski południowo-wschodniej, czyli tereny Bieszczadów. No i oczywiście świerk, którego w zasadzie zachodnia granica, czy właściwie południowo-zachodnia granica występowania przebiega przez obszar Polski, stąd też świerk między innymi występuje na południu Polski, tak jak wspomniałem, stanowi piętro regla górnego, czy w Polsce północno-wschodniej. No i oczywiście jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie ważniejsze, większe kompleksy leśne w Polsce. Macie, to jest zaznaczone tutaj na załączonej, powiedzmy, mapce. Zwróćcie uwagę, począwszy od północy są to Puszcza Goleniowska, Puszcza Koszalińska, Puszcza Słupska, Puszcza Drawska, czy największy kompleks leśny w Polsce, a więc Bory Tucholskie, które zresztą, jak wiecie, częściowo objęte są ochroną w postaci Parku Narodowego Bory Tucholskie. Dalej mamy Bory Lubuskie, albo jak to woli Puszczę Rzepińską i jeszcze dalej na południe oczywiście Bory Dolnośląskie, Bory Stobrawskie, Puszczę Niepołomicką w okolicach Krakowa, między widłami Wisły i Sanu Puszczę Sandomierską, dalej Puszczę Solską, Puszczę Jodłową czy Puszczę Świętokrzyską, na terenie Wyżyny Kielecko-Sandomierskiej Puszczę Kozienicką, Lasy Sobiborskie, Puszcza Kampinoska na zachód od Warszawy, objęta ochroną w postaci Kampinoskiego Parku Narodowego. No i oczywiście północno-wschodnia Polska, która ze względu na dużą ilość kompleksów leśnych często nosi nazwę Zielonych Płuc Polski, z Puszczą Białowieską, Knyszyńską, Augustowską, Piską, Kurpiowską czy Nidzicką. Mamy jeszcze Puszczę Borecką, mamy Puszczę Romincką w tym rejonie, w związku z czym no to są te wszystkie takie większe, powiedzmy, i ważniejsze kompleksy leśne. Zdecydowana ich większość, co macie tutaj zresztą zaznaczone, to oczywiście lasy iglaste, czyli jak sama nazwa wskazuje bory, a dodatkowo bory sosnowe, czyli bory z przewagą oczywiście sosny. No i tak jak, i tu jeszcze jedna rzecz, a mianowicie generalnie średnia lesistość w Polsce. Lasy w Polsce stanowią około 30% powierzchni naszego kraju i to jest taka wartość, która praktycznie rzecz biorąc od wielu, wielu lat nie ulega jakimś większym zmianom. No w tej chwili zmienia się lekko, powiedzmy, na plus, czyli ten udział lasów w powierzchni Polski jest coraz większy. Natomiast tutaj macie także przedstawioną lesistość poszczególnych województw, no i myślę, że dla wszystkich jest to jasne, że województwem o największej lesistości jest województwo lubuskie, województwo, w którym prawie połowę powierzchni tego województwa stanowią lasy i tu się powtórzę, głównie bory oczywiście sosnowe. W dalszej kolejności mamy między innymi Podkarpacie, gdzie to jest prawie 40%, no i oczywiście województwo zachodniopomorskie czy też województwo pomorskie. Natomiast województwami o najmniejszej lesistości są właściwie województwa centralnej Polski, czyli województwo łódzkie, województwo mazowieckie czy województwo wielkopolskie oraz oczywiście kujawsko-pomorskie, czyli to jest właściwie ta centralna część Polski, to jest ta część najsłabiej powiedzmy zalesiona, a tu jeszcze województwo lubelskie, ale to też nikogo nie powinno dziwić ze względu na to, że Lubelszczyzna to typowy region właściwie rolniczy w naszym kraju, ze względu na między innymi występowanie tam żyznych czarnoziemów. No i tak jak powiedziałem, około 80% składu gatunkowego lasów w Polsce stanowią bory, z tego no 70% składu gatunkowego stanowią głównie bory sosnowe i tutaj macie przykład oczywiście boru sosnowego, czyli dominującym drzewem jest oczywiście powiedzmy sosna, która często porasta te mało żyzne gleby bielicowe utworzone na takich równinach sandrowych, będących efektem akumulacyjnej działalności lądolodu, a charakterystycznym elementem tychże sandrów jest między innymi właśnie piasek. No i tutaj macie taki typowy bór oczywiście sosnowy, natomiast około 7% lasów w Polsce stanowią bory świerkowe, czyli tu dominującym drzewem jest oczywiście świerk. I tak jak powiedziałem, bory świerkowe to głównie południowa część Polski, czyli między innymi tak zwane piętro regla górnego, jeżeli chodzi akurat o polskie góry. No i niecałe 3%, jeżeli chodzi o lasy iglaste w Polsce, stanowią oczywiście bory jodłowe, czyli bory, czyli lasy, gdzie generalnie powiedzmy dominującym drzewem jest oczywiście jodła i tak jak Wam wspomniałem, największe skupisko jodły to przede wszystkim Góry Świętokrzyskie, słynna Puszcza Jodłowa, gdzie jodła stanowi tam właśnie piętro regla górnego. Natomiast poza borami mamy jeszcze oczywiście spory udział w tych 80% tak zwanych borów mieszanych, czyli są to lasy, gdzie obok drzew typowo iglastych, takich jak sosna, świerk, jodła czy ewentualnie modrzew, który także jest drzewem iglastym i w Polsce występuje. Występują też typowe drzewa liściaste i w przypadku borów mieszanych, szczególnie na zachodzie, takim drzewem liściastym jest m.in. buk, który tutaj widzicie po prawej stronie, chociażby z tego względu, że tak jak Wam wspomniałem, wschodnia granica zasięgu buka przebiega właśnie przez Polskę, stąd też jest to drzewo głównie występujące na zachodzie. Inne drzewa liściaste stanowiące domieszkę borów mieszanych to m.in. brzoza, którą łatwo rozpoznać po białej korze, no i ewentualnie powiedzmy dęby, czy powiedzmy no, dęby, ewentualnie powiedzmy jeszcze inne drzewa typu No chociażby, nie wiem, jakieś wiązy i tym podobne, chociaż akurat wiąz jest drzewem, które bardziej cechuje powiedzmy takie tereny bardziej podmokłe. Natomiast 20% składu gatunkowego lasów w Polsce stanowią oczywiście drzewa liściaste, lasy liściaste i do nich należą przede wszystkim buczyny. Tu macie taki fragment powiedzmy buczyny, czyli las zdominowany przez buka. No drzewo też dość charakterystyczne, łatwe do rozpoznania, bo ma taką charakterystyczną właśnie srebrną korę. Poza buczynami mamy oczywiście tak zwane grądy, czyli z kolei powiedzmy lasy liściaste, gdzie dominującym gatunkiem drzewa jest oczywiście grab. I tutaj macie przykład i zbliżenie grabu. Ewentualnie są to dąbrowy, gdzie dominującym gatunkiem drzewa jest wspomniany już wcześniej dąb. Tak? No niestety, ale te lasy liściaste w większości w Polsce się nie zachowały, głównie ze względu na to, że podobnie jak i w całej powiedzmy Europie porastały one stosunkowo żyzne gleby brunatne, a co za tym idzie, zostały po prostu przekształcone w pola uprawne. No i oczywiście dość specyficzną formą, jeżeli chodzi o lasy liściaste, są tak zwane olsy, ewentualnie łęgi, czyli generalnie lasy rosnące na terenach podmokłych. Olsy, tu macie fragment olsu, to lasy, które występują na obszarach, gdzie mamy dość wysoki poziom wód gruntowych, gdzie często te wody wypływają na powierzchnię, a co za tym idzie, no jednocześnie są to wody stojące. No i tutaj oczywiście dominującym gatunkiem drzewa jest ols albo olcha, jak to woli. Dwa takie główne gatunki to oczywiście olcha szara i olcha czarna. Natomiast to, co jest typowe, to widzicie tu między innymi na filmie, to między innymi właśnie ten wysoki poziom wód gruntowych. Często ta woda wręcz stoi po prostu na powierzchni. To jest taki typowy właśnie ols, ten akurat tutaj z naszej najbliższej okolicy. No zwróćcie uwagę, dużo powiedzmy wody. Natomiast no oczywiście do lasów liściastych należą jeszcze łęgi, które podobnie jak olsy porastają tereny podmokłe, ale najczęściej w obrębie dolin rzecznych, czyli tam, gdzie mamy powiedzmy ten stały, naturalny przepływ wody i oczywiście takimi typowymi gatunkami lasu drzew liściastych wchodzących w skład łęgów są m.in. klony, ewentualnie powiedzmy lipy, to także powiedzmy jesiony, czy ewentualnie powiedzmy wierzby, bądź też topole, czy też wiązy, takie dość charakterystyczne. No i okej, i to tyle, jeżeli chodzi akurat o lasy w Polsce. Natomiast lasy to nie jedyne zbiorowiska roślinne, które w Polsce występują. No jakieś 3% powierzchni Polski stanowią zbiorowiska roślinne, zbiorowiska bezdrzewne i należą do nich przede wszystkim należy do nich przede wszystkim roślinność wydm nadmorskich, czyli wiecie doskonale, to przede wszystkim teren Słowińskiego Parku Narodowego, okolice Łeby, okolice jeziora Łebsko i Gardno, i do takich typowych roślin właśnie tej strefy powiedzmy wydmowej należą między innymi wydmuszyca piaskowa, czy piaskownica zwyczajna, ewentualnie turzyca, czy też mikołajek nadmorski. Kolejny typ, nazwijmy to roślinności bezdrzewnej, stanowi roślinność wodna, a takie najpopularniejsze powiedzmy gatunki to oczywiście lilia wodna, to pałka wodna, to oczywiście tatarak, czy trzcina, także oczeret powiedzmy jeziorny. No i oczywiście torfowiska, tak, w Polsce przeważają torfowiska niskie, gdzie one występują, to już mówiliśmy sobie wcześniej przy okazji omawiania turystycznego wykorzystania wód w Polsce, natomiast typowa roślinność torfowiskowa to m.in. wełnianka szerokolistna, to turzyca pospolita, to mech torfowiec, to żurawina błotna, dalej na przykład rosiczka okrągłolistna i ostatnią grupę roślinności bezdrzewnej stanowią w Polsce murawy kserotermiczne, czyli mówiąc najprościej murawy sucholubne, które swoją charakterystyką przypominają już typowe azjatyckie stepy, występują m.in. w okolicach Sandomierza i tu takie typowe gatunki to m.in. ostnica, kostrzewa, miłek wiosenny, czy też na przykład len złocisty. No i okej. I teraz kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć dwa zdania, to oczywiście piętra roślinne, a mianowicie piętra roślinne występujące oczywiście w polskich górach, no bo jak wiecie doskonale góry charakteryzują się dość dużą zmiennością warunków klimatycznych, zmiennością, która wynika ze wzrostu powiedzmy wysokości. Wraz ze wzrostem wysokości temperatura spada, czyli zmieniają się te warunki powiedzmy klimatyczne, a co za tym idzie, zmienia się także szata roślinna. No i generalnie jeżeli chodzi o piętra roślinne w górach, a w polskich górach to wyróżnia się piętro pogórza, Potem mamy piętro mieszane, czyli piętro regla dolnego i regla górnego, czyli to jest generalnie piętro powiedzmy leśne. Następnie piętro kosodrzewiny, inaczej subalpejskie, piętro alpejskie, czyli piętro powiedzmy łąk. No i oczywiście mamy jeszcze piętro niwalne, ewentualnie czasami dzieli się jeszcze na piętro subniwalne i niwalne. Subniwalne, czyli mchy, porosty, niwalne to generalnie obszar zajęty przez lodowce górskie, takowych oczywiście w Polsce, jak wiecie doskonale, nie ma. No i oczywiście piętro pogórza czy piętro podgórza to generalnie przede wszystkim pola uprawne, czyli piętro, które prezentuje się na przykład powiedzmy w ten sposób. Potem mamy piętro leśne, które dzieli się na piętro regla dolnego i piętro regla górnego. Regiel dolny to, tak jak powiedziałem, głównie lasy liściaste, głównie buczyna, ewentualnie powiedzmy lasy mieszane czy bory powiedzmy mieszane. Natomiast regiel górny stanowi głównie, czy stanowią głównie bory świerkowe, to na południu Polski, w Sudetach, w Karpatach, no i oczywiście jodła w przypadku Gór Świętokrzyskich. Dalej mamy piętro subalpejskie, które stanowi kosodrzewina. Powyżej piętra subalpejskiego mamy piętro alpejskie, czyli piętro tych łąk powiedzmy górskich, które prezentują się tak. Łąki, które w przypadku Bieszczadów noszą taką dość charakterystyczną nazwę, o której już wspominaliśmy, mianowicie połonin. No i w końcu ostatnie to piętro niwalne, ewentualnie, tak jak powiedziałem, piętro subniwalne i niwalne, które stanowią mchy, porosty, no i ewentualnie powiedzmy wieczne czy wieloletnie śniegi i lodowce. I tu takie piętro, które piętro subniwalne i niwalne występujące oczywiście w polskich Tatrach. No i na zakończenie części dotyczącej szaty roślinnej chciałbym jeszcze wspomnieć o roślinności reliktowej i roślinności endemicznej. Relikty to, mówiąc najprościej, rośliny, które no, są pozostałością jakiejś epoki w dziejach powiedzmy Ziemi. W przypadku reliktów, o których ja, czy które ja chcę tutaj wymienić, są to relikty będące pozostałością epoki zlodowaceń, czyli epoki powiedzmy plejstoceńskiej, a więc okresu, kiedy klimat na kuli ziemskiej był zdecydowanie chłodniejszy niż obecnie. No i generalnie z tego okresu po czasy współczesne zachowało się sporo roślin, które bardzo fajnie zaadoptowały się do nowych warunków. I jakie są to roślinki? Między innymi brzoza karłowata, to jest wierzba lapońska, dalej dębik ośmiopłatkowy, kolejnym reliktem jest azalia pontyjska, dalej skalnica gronkowa, Wiśnia karłowata. No i to są najważniejsze relikty, które no oczywiście chciałbym, żebyście zapamiętali. Natomiast drugą grupę stanowią tak zwane gatunki endemiczne. Endemity, czyli gatunki, które mają bardzo wąski zakres występowania, z reguły występują tylko na jakimś obszarze. To może być kraj, to może być część kraju, to może być jakiś region fizyczno, powiedzmy, geograficzny. I do takich najbardziej charakterystycznych gatunków endemicznych w Polsce należą skalnica tatrzańska, która, no jak sama nazwa wskazuje, występuje tylko i wyłącznie na terenie Tatr. To jest ostróżka tatrzańska, kolejny z gatunków endemicznych. Następnie brzoza ojcowska na terenie m.in. Ojcowskiego Parku Narodowego i generalnie Jury Krakowsko-Częstochowskiej, modrzew polski, czy też na przykład złocień Zawadzkiego. No i warzucha polska. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o pierwszą część tematu dotyczącą szaty roślinnej i zwierząt w Polsce. To byłoby to na tyle. Na kolejnej lekcji powiemy sobie trochę na temat głównych gatunków zwierząt żyjących w Polsce i trochę na temat dwóch kolejnych rodzajów tak zwanej turystyki specjalistycznej, czyli turystyki jeździeckiej i myślistwa. To tyle, do usłyszenia na następnej lekcji.